Witamy serdecznie. Nowy sezon rozpoczynamy nowym campervanem przerobionym z ambulansu. Czekają na nas nowe przygody i dalekie podróże. Bak pełen wrażeń rozpoczyna nowy etap podróży na sygnale. Subskrybuj i oglądaj nasze relacje. Dziś zapraszamy na krótką relację z pierwszych lotów D J I Neo. Przetestuję tylko podstawowe tryby autonomiczne. Muszę się śpieszyć, aby wykorzystać ostatnie przebłyski słońca dzisiejszego dnia. Jest około szóstej rano i będzie tylko gorzej. Zapowiadają ulewy i burze. Popatrzcie zatem, co D J I Neo robi sam, bez żadnej aparatury i mojego wspomagania. Hołduję to filozofii, którą wyznaję: robić, ale się nie narobić. Oto pierwsze efekty. Pooglądajcie.